Witam Was bardzo serdecznie w zapowiedzi kolejnego meczu. Dopiero co podsumowaliśmy mecz z Polonią Bytom, a tu czas na mecz z Wieczystą Kraków. Tak, maraton trwa w najlepsze i to nie są łatwe spotkania, bo po meczu z Wieczystą następuje mecz z oczywiście Ruchem Chorzów, który również nie będzie łatwy, ponieważ Ruch, nie chcę powiedzieć, że ich forma poszła bardzo do góry, natomiast widać jakąś pracę Waldemara Fornalika, ale nie dzisiaj, dzisiaj nie o Ruchu, a dzisiaj o Wieczystej. Można powiedzieć Wieczysta z problemami, o których dzisiaj sobie powiemy. Wisła na pewno w jakiś tam sposób podbudowana tym ostatnim zwycięstwem. Na pewno też kibice zobaczyli, że hej, no nie jest tak źle, jak to wcześniej malowaliśmy po meczu z Górnikiem Łęczna, po meczach z Odrą Opole, czy jeszcze wcześniej w meczu z Miedzią Legnica, tak? I tym meczu nawet pucharowy, który też był przytaczany. Myślę, że ta drużyna pokazała, że jest w stanie wygrywać mecze z naprawdę dobrze poukładaną drużyną, jaką była na pewno Polonia Bytom. Natomiast no, też nie da się ukryć, że Wieczysta, pomimo swoich problemów, które ma przed tym spotkaniem, to wciąż jest bardzo mocny zespół, który ma naprawdę bardzo dużo jakości, który to pokazał w ostatnim meczu właśnie w poprzednią niedzielę, wygrywając mecz właśnie z Ruchem 4-2, chociaż, że tak powiem, no, dwa razy gonili wynik, tak? Dwa razy gonili wynik i tam trzeba sobie jasno powiedzieć, że to był mecz bardzo do jakiegoś momentu otwarty. Natomiast myślę, że po prostu no, Wieczysta ma tyle jakości, że szczególnie w tych drugich połowach bardzo często no to wykorzystuje. Wisła Kraków również ma takie momenty, że ma tą jakość taką stricte sportową, tej indywidualności. Na pewno to, co jest fajne i to, co mnie tak napawa takim dużym optymizmem, że akurat w tym meczu Wisła Kraków jest faworytem, dlatego, że to będzie otwarty mecz i myślę, że tutaj nie będzie cofania się ze strony Wieczystej. Wisła się też nie będzie jakoś cofała. Nie myślę, że będzie to bardzo, bardzo otwarte spotkanie i które będzie po prostu po pierwsze wielkim widowiskiem, a po drugie jestem zdania, że Wisła będzie mogła rozwinąć skrzydła. Liczymy na oczywiście, i to będzie kluczowe w tym spotkaniu, przede wszystkim dobry mecz defensywy, jeśli chodzi o Wisłę i również no oczywiście nie popełniania błędów przy wyprowadzeniu piłki, przy rozgrywaniu piłki, no bo to wiadomo będzie dyskwalifikacją groziło.
Również no, ważny środek pola, ale przede wszystkim aktywne skrzydła, bo tu naprawdę na to głęboko, głęboko liczę. No i oczywiście, żeby tej drugiej linii jednak nie przegrać, bo jeżeli ją przegramy, to też będzie bardzo ciężko, żeby w tym meczu coś zdziałać. Natomiast myślę, że będzie to wyrównane spotkanie. Ja się nie spodziewam się pogromu. Uważam, że spotykają się dwa jakościowe zespoły, bo myślę, że tak trzeba sobie powiedzieć, że jeżeli porównacie sobie kadrę Wieczystej i Wisły Kraków, no to one są bardzo podobne, bardzo zbliżone. Myślę, że to, jak wygląda to w tabeli, również <laughs> jest zbliżone, takie masło maślane z mojej strony, ale tak jest, tak? Bo Wisła Kraków oczywiście tych punktów ma więcej niż Wieczysta, bo Wisła Kraków 25 punktów, Wieczysta 21, ale jest to hit, jest to hit. Nie dość, że są to derby Krakowa, ale również jest to hit kolejki, jakby nie było. Także wielkie, wielkie wydarzenia, w ogóle tak sobie popatrzycie, no, że tutaj jednak drużyny z Małopolski królują, jeśli chodzi w tym sezonie, jeśli chodzi o polską ligę. O ile w Ekstraklasie to mi się nie podoba, że Cracovia i boli mnie serce każdego dnia, natomiast jeśli chodzi o pierwszą ligę, no to jest coś naprawdę fantastycznego. Także cóż, może zacznijmy sobie o tutaj zespole Przemysława Cecherza. Trener znany, nie wiem, uważam, że jest to bardzo solidny trener, który myślę, że dosyć dużo analizuje. Wojciech Kwiecień też ma bardzo duże zaufanie do niego. Co ciekawostką wobec tego spotkania, że Wojciech Kwiecień nie pojawi się na stadionie Wisły z tego względu, że nie chciałby, no bo kibicuje obu tym zespołom, więc byłoby to pewnie trudne. Więc słuchajcie, no na pewno Wieczysta się wzmacniała, to było wiadome, że będzie się ta drużyna bardzo mocno wzmacniała, choć kadra już Wieczystej była bardzo dobra. Natomiast no, przed tym meczem faktycznie tych problemów jest troszeczkę, bo i Michał Pazdan nie wystąpi w tym meczu i to jest bardzo duże osłabienie, jeśli chodzi o defensywę Wieczystej. No i Kalitos również nie, który już trenuje, bo on doznał kontuzji w meczu jeszcze chyba z Górnikiem Łęczna, także to było dosyć, dosyć dawno, było to już chwilę temu. Trenuje, natomiast jeszcze to nie jest do gry, więc pewne osłabienia są, natomiast bardzo mocne skrzydła tego zespołu. Semedo, który w tej chwili no jest chyba najlepiej dogrywającym zawodnikiem tego klubu, 6 asyst z jego strony, także naprawdę no, wie, co jest 5, wie, co jest 6 w sumie. <laughs> Donkor też bardzo groźny, bardzo to jest właśnie ten z tych nowych nabytków. Oprócz tego Dankowski potrafi też piłkę dograć, to jest prawy obrońca. Pestka, jest Stefan Feiertag, wcześniej ŁKS Łódź, który był gwiazdą tego zespołu. Jest też Lopez, który już ma na koncie 5 bramek, także sam Semedo, o którym wcześniej już mówiłem, 4 bramki, także statystyki naprawdę, naprawdę imponujące. Więc cóż, na pewno no, ma kto tutaj strzelać bramki. Myślę, że ten zespół jest bardzo zbalansowany i uważam, że to będzie bardzo trudne spotkanie dla Wisły Kraków, chociażby pod tym względem, że pomimo tych osłabień to wciąż dalej są to mocne nazwiska, z których się należy obawiać. Są tam wiślackie akcenty, no są, no bo oprócz Kalitoca, który nie wystąpi, jest tam chociażby Miki Villar, który jest nowym nabytkiem, jak wiecie, no w Jagiellonii mu się tam nie udało, natomiast Miki znalazł się na celowniku Wieczystej, no pierwszą ligę zna, co prawda w tej chwili jest to no dalej rezerwowy, bo ostatnio wszedł w drugiej połowie. Natomiast no jest to piłkarz, który w takim swoim, powiedziałbym, prime w Wiśle Kraków, w tym pierwszym fragmencie można jego historii z Wisłą Kraków, no to był mocny gracz, to był zawodnik, który naprawdę dobrze się prezentował. Jednakże uważam, że to już jest historia, tak? Myślę, że to już nie jest ten sam zawodnik. To wcześniej to był zawodnik, który naprawdę potrafił piłkę dograć, miał tą dynamikę. Potem stał się trochę taki schematyczny, tak bym powiedział. Choć może trener Wieczystej ma na niego pomysł i stanie się lepszym piłkarzem. Natomiast wyniki Wieczystej są na pewno, no tak trzeba sobie jasno powiedzieć, są bardzo dobre. Dużo osób się zastanawiało, czy Wieczysta, wiecie, będzie to ten sam poziom, tak? Że Wieczysta będzie wygrywała te wszystkie mecze. Okazuje się, że tak, że jest w stanie to robić, jest w stanie wygrywać i myślę, że te ostatnie mecze trochę to pokazały. Oczywiście to jest zespół, który to nie jest tak, że on ma co chwilę 3 punkty, nie, bo są takie mecze, okej, z Ruchem wygrali, ale na przykład z ŁKS-em zremisowali do 0-0. Przegrali z Polonią Bytom, z którą my akurat wygraliśmy. Polonia Bytom strzeliła im 4 bramki, chcę przypomnieć. Więc to też świadczy o rywalu, czy remis z Górnikiem Łęczna, tak?
Okej, były wysokie zwycięstwa z Polonią Warszawą na przykład, gdzie wygrali przewagą 5 bramek, tak? Ale były gdzieś mecze też takie, nie bójmy się też tego powiedzieć, gdzie Wieczysta, umówmy się wprost, się męczyła chociażby z taką Puszczą Niepołomice, która jest totalnie bez formy, więc jest to zespół do pokonania. Natomiast no, chcąc nie chcąc trzeba powiedzieć tak, no, że te wyniki imponują, bo są dobre. Są dobre jak na mówię też zespół Beniaminka, jakby nie było, oczywiście no, z wielkim potencjałem i z wielką siłą finansową, oczywiście wpływową przez Wojtka Kwietnia. Natomiast wydaje mi się, że i tak to jest duże zaskoczenie, bo wiecie, pieniądze to jest pieniądze, a to jak zespół gra, jak zespół funkcjonuje, to jest też druga sprawa. Także wielkie, wielkie brawa dla Wieczystej, bo jakoś nie mam jakichś złych emocji wobec tego klubu, więc tutaj nie będę też udawał, że AU trzeba ich zniszczyć i nie ma ten. Natomiast myślę, że przede wszystkim liczymy na to, że to będzie święto piłki nożnej. A teraz troszkę o Wiśle Kraków, bo myślę, że bardzo dużo takich pochlebnych jednak ocen względem zawodników Wisły po meczu z Polonią Bytom, bo trzeba sobie powiedzieć wprost, że myślę, że to było bardzo ważne zwycięstwo, które no przed takim meczem, właśnie przed derbami Krakowa, pierwszymi takimi derbami Krakowa, są naprawdę ważne. Są naprawdę ważne. No i Wisła może naprawdę na tym bardzo, bardzo zyskać. Z jedną opinią, bo powiem wam szczerze, przejrzałem sobie też oceny poszczególnych zawodników wypuszczoną przez Bartka Karcza, dziennikarza cenionego przez wiślacką społeczność. Ja sam uważam, że to jest bardzo, przynajmniej powiem, solidny dziennikarz, który też do tego, nie bójmy się tego powiedzieć, ma po prostu zna pewnych ludzi przez swoje oczywiście doświadczenie. Jest to też człowiek, który przede wszystkim myślę, że w jakimś tam stopniu dobrze życzy samej Wiśle Kraków i sam zawsze trzyma kciuki za ten klub. Przy tym stara się być w miarę obiektywny, ale co do jednej oceny się nie zgodzę, co do Maćka Kuziemki, bo tam było trochę tak, że trochę tak Maciej dostał najniższą notę, z czego ja się totalnie nie zgadzam. Uważam, że Maciek zasłużył przynajmniej na tą szóstkę, Maciej dostał piątkę. Może co do opisu się nie zgadzam. Słuchajcie, to jest tak, czasami ci się uda, nie? Czasami ci się uda znaleźć, naprawdę trzeba sobie wprost powiedzieć, zespół Polonii Bytom, i to powtórzę, ja to powtórzyłem w ciągu ostatnich 2 dni bardzo często. Jest to zespół bardzo poukładany. Naprawdę był to zespół, i powiem nawet Pokuszę się o stwierdzenie, że to był zespół jeden z najbardziej poukładanych zespołów. I muszę powiedzieć, że jeżeli masz taki zespół, który jest tak poukładany, to uwierzcie mi, że takie wejścia, takie czasami na odwadze, takie jakie ma Maciej Kuziemka, oczywiście on to posiada. Nie, no sorry, no nie dasz rady czasami. Po prostu czasami, jeżeli jest dobrze ustawiona obrona, jeśli zawodnicy są dobrze dysponowani, to nie każdy dribbling ci się uda. I myślę, że tutaj za surowa ta ocena ze strony Bartka Karcza, ale oczywiście nie mam jakiejś tam pretensji, to jest raczej taka sugestia, że tutaj zbyt mocno potraktowany młody zawodnik Wisły Kraków, który od początku tego sezonu, może z wyjątkiem tego meczu ze Stalą Mielec, prezentuje naprawdę wyśmienitą formę. Raczej chwalimy niż krytykujemy. No i słuchajcie, myślę, że w takich dobrych nastrojach przystępujemy do tego meczu, bo wiemy, że to jest mecz po pierwsze, gdzie nie będziemy grali z drużyną, która się będzie cofała, więc też gdzieś w naszych głowach jest ok, może być ciężko, możemy ten mecz przegrać i to jest oczywiście rzecz mecz naturalna, bo taka jest piłka, taki jest sport i jakby tego nie zmienimy. Natomiast myślę, że mam takie poczucie, że jeśli Wisła zagra na podobnym poziomie jak z Polonią Bytom, to myślę, że można pozytywnie patrzeć na to spotkanie i że ten mecz potoczy się przede wszystkim dobrze dla nas, a nie dla Wieczystej. Myślę, że tam personalnie czy się coś zmieni? Może się coś zmienić. Mariusz Jop jak raz zaskoczył, to może drugi raz również. Zobaczymy, jaki będzie pomysł. Wiecie, no to co powiedział też Mariusz Jop na konferencji, tutaj pomysł z tutaj Geigerem był bardzo trafiony. Gigerem, nie Geigerem. Był bardzo trafiony, ponieważ dlaczego był trafiony? Już wam powiem, dlaczego był trafiony. No bo słuchajcie, on przede wszystkim myślę, że bardzo dobrze wypełnia te zadania stricte defensywne, tak? I to udało się naprawdę bardzo dobrze zrobić. Lelieveld z kolei to jest piłkarz, który gra trochę gorzej w defensywie i to muszę powiedzieć. Natomiast Giger, no tak, właśnie Giger, właśnie, bo Geiger powiedziałem i tak się trochę zawahałem, ale już nie wracajmy do mojej pomyłki. Ale w każdym razie Lelieveld to jest piłkarz, który dużo fajniej gra, faktycznie, nie to, że Giger gra tragicznie w tej defensywie czy w ofensywie, natomiast myślę, że jest to taki poziom zbalansowany, że jeśli nawet o tą ofensywę chodzi, potrafi tą piłkę że tak powiem, fajnie rozegrać. Potrafi dać taki pozytywny bodziec, nie mówię, że nie. Natomiast Lelieveld pod tym względem jest, no myślę, półkę wyżej. W tym momencie przynajmniej. No i pytanie, czy zagramy Lelieveldem od pierwszych minut, czy Gigerem? Więc tutaj już Wieczysta ma pewien problem, bo już właśnie, no bo wiadomo, Letkiewicz będzie grał. Jak będzie też wyglądała na przykład kogo da na drugą stronę, to raczej tam nie ma zastanowienia, ale może w środku pola jakieś nowe rozwiązanie, tak, może Omicia. Nie, bo Omić też wszedł w drugiej połowie, muszę wam powiedzieć, znaczy wszedł na końcówkę tego meczu z Polonią Bytom i tam też to wyglądało całkiem, całkiem nieźle. Także, bo miał taki jeden groźny, groźny strzał i taki był dosyć aktywny. Także wydaje mi się, że tych rozwiązań Wisła Kraków ma co najmniej kilka. Naprawdę mamy wybór, okazuje się, że mamy wybór, to nie jest tak, że nie mamy głębi składu. Wiadomo, że jak wrzucisz cały zespół, tak, weźmiesz, zagrasz drugim składem, no to faktycznie nie ma tego zgrania, nie ma tego rozumienia się na boisku. Natomiast jeżeli wymieniasz jednego, drugiego piłkarza, to już ta gra może się po pierwsze troszeczkę zmienić, a po trzecie i po drugie i po trzecie, jakby no też ci zawodnicy niektórzy potrzebują czasu, bo przyszli bardzo późno i wiecie, no taki Omić na przykład trochę tego czasu więcej potrzebuje, no bo Lelieveld przecież jeszcze stosunkowo fajnie czasowo. Także cóż, nie zanudzam już, bo też troszkę rozciągnęliśmy ten film, ale chciałem to powiedzieć wszystko. I słuchajcie, no wydaje mi się, że pozytywnie patrzmy. Mecz może potoczyć się różnie, ja nie mówię, może uważam, że Wisła będzie faworytem tego meczu, ze względu po pierwsze na to zwycięstwo, po drugie jednak my mamy trochę mniejsze personalne problemy, choć powiedziałem, Wieczysta ma naprawdę bardzo dobrą kadrę. No ale myślę, że element własnego stadionu jakby nie było, może tutaj zadziałać. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam oczywiście do komentowania tego filmu i trzymajcie się ciepło i miejmy nadzieję, że wynik właśnie dzisiejszego meczu będzie jak najbardziej pozytywny. Piona.